Cześć kochani, witam was serdecznie. Słuchajcie, ostatnio ogrywaliśmy grę pod tytułem Ja Inkwizytor, stworzony przez studio The Dust. Spółka akcyjna, bo to trzeba jeszcze nadmienić, bo to jest istotne tutaj. W każdym razie grę na podstawie powieści Jacka Piekary, całej serii o inkwizytorze Mordimerze Madderdinie. Zresztą ja, tak samo jak i chyba cała moja rodzina, jesteśmy wielkimi fanami. No i cóż, słuchajcie, bardzo istotna kwestia. Niektórzy twierdzą, że będzie to następca Wiedźmina. Nie, nie będzie to następca Wiedźmina, nie ta półka w ogóle i nie ten budżet i w ogóle nie. To będzie coś zupełnie innego. Jest to gra przygodowa, nie gra akcji, więc cóż. Dobra, to może po kolei. <laughs> Wersja demonstracyjna jest dostępna na Steamie. Możecie ją ograć, nawet zalecam, bardzo zalecam ogranie tej wersji demonstracyjnej. Zakładam, że ponieważ jest to jeszcze przedpremierowo, więc wiadomo, jeżeli chodzi o niektóre aspekty, mogą ulec zmianie w wersji końcowej, która ma mieć premierę w lutym 2024, czyli za około 4 miesiące. Także, ale po kolei, może w ten sposób. Fabuła. Jest to dark fantasy, gdzie Jezus Chrystus zamiast umrzeć na krzyżu, zszedł z niego i zaczął się mścić na swoich oprawcach. Akcja mniej więcej dzieje się roku 1500, a głównym bohaterem jest, jak już wspomniałem wcześniej, inkwizytor Mordimer Madderdin. Inkwizytor jego ekscelencji biskupa Hezronu. Posiadł on nadprzyrodzone zdolności i wykorzystuje je do tropienia heretyków i innych plugastw. Także fabuła jest, przynajmniej mnie bardzo zaciekawiła. Wszedłem w ten świat z otwartymi ramionami, słuchajcie, i naprawdę zostałem połknięty, przemielony i w ogóle nie wiadomo co jeszcze. No naprawdę super. Świat strasznie mi się spodobał. Więc tutaj ta podstawa jest bardzo solidna. Co do mechaniki, słuchajcie, gra posiada wątki detektywistyczne, badamy tropy, podsłuchujemy, są pościgi, knowania, jest ogółem bardzo duża wielowątkowość. Tutaj do tej gry nie można się przyczepić i fajnie, fajnie nas jest w stanie wciągnąć i ma potencjał na przechodzenie jej wielokrotnie. A czy będziemy chcieli, to już jest może inne pytanie. Natomiast tutaj gra to robi świetnie. Walka. Jest również element walki i walka ma potencjał. Walka stawia na nasz refleks, co bardzo się chwali. Jest szybsza niż Może inaczej. W teorii jest szybsza niż nawet walka w Wiedźminie 3, bo tutaj będziemy raczej porównywali do tej drugiej produkcji, więc tutaj napomknę tylko, że są silne ataki, są słabe ataki, są uniki, parowania, kontrataki. Jest bardzo dużo tego, czy bardzo dużo. Jest dużo na tyle, żeby poczuć drobne wyzwanie, ale problem jest taki, że jest ta walka drewniana, w sensie animacje są bardzo drewniane, jeżeli chodzi o walkę i brakuje jej kompletnie dynamizmu. Coś, co można naprawić, ale cała, jeżeli chodzi o sam rdzeń, to jest. Jeżeli chodzi o rdzeń walki, to jest. Jest i naprawdę można to spokojnie doszlifować. Mamy również tryb modlitwy, który ukazuje nam podpowiedzi. To jest taki szósty zmysł. Wiem, o co chodzi, bardzo znany motyw z innych gier. Więc mamy do naszych zadań, do śledzenia wszystkiego, co się dzieje. Mamy notatnik, w którym mamy zapisane nasze obecne zadania, ukończone, postacie, poszlaki oraz podsumowanie historii do tej pory. Nie mamy mapy. Jest brak mapy, więc trzeba się będzie zaznajomić z otoczeniem. Tutaj również z pomocą przychodzą nam drogowskazy, które są umieszczone w kluczowych miejscach, głównie na skrzyżowaniach. Także nie powinno być problemu z zaznajomieniem się rozstawu całego miasta, bo w sumie cała akcja się dzieje w mieście. Więc grafika, słuchajcie, jeżeli <laughs> chodzi o grafikę, to cóż. Witamy znów w 2010 roku i gdyby nie ilość teselacji, to i w 2005. Environmental design, czyli projektowanie środowiska i otoczenia, jest fajne i utrzymane w klimatach średniowiecznych. Bez problemu rozróżnimy dzielnicę biedoty od rynku. Konstrukcje są fajnie <laughs> wykonane. Niestety, słuchajcie, wszystko jest sterylne, kanciaste i praktycznie nie mamy żadnej interakcji z otoczeniem. Akcja, tak jak już wspomniałem, odbywa się w mieście. Każda dzielnica jest podzielona na instancje, które nie są zbyt duże. I najgorsze teraz, słuchajcie, to jest projektowanie postaci. Bogowie, co im się stało? Wszystkie postacie wyglądają nienaturalnie zdeformowane. Nawet nasz główny bohater. Tutaj już padły takie żartobliwe słowa, że wygląda troszeczkę jak Aragorn <laughs> po bardzo dużych dekonstrukcjach twarzy i ciała, ale słuchajcie, W sumie to wszyscy wyglądają strasznie. Albo koślawe ręce, jakby je połamało w 15 miejscach, albo karki długie jak u łabędzi i wyginają się w 3 miejscach. Wygląda to po prostu strasznie. Animacje postaci widać, że bardzo dużo czasu i pracy włożyli w studiu nagrywając motion capture, ponieważ na każdym kroku widzimy fajne, żywe animacje, ale co z tego, jak modele postaci są tak powykrzywiane, że nie są w stanie się do nich dopasować, co często skutkuje śmiesznym wykręcaniem kończyn. Także nie ma szans na naprawę tak spartaczonej roboty w ciągu 4 miesięcy, w ciągu tych najbliższych miesięcy. Zakładam, że mogą to jeszcze, tą premierę mogą jeszcze przesunąć. O bogowie, mam nadzieję, że to zrobią i naprawią, bo wygląda to okropnie, po prostu strasznie. No i teraz pojawia się pytanie, czy oni tego nie widzą, jak źle to jest wykonane, czy jak? No, jak to możliwe, że takie pokraki przeszły do takiego etapu produkcji? To jest niewyobrażalne. Przecież to woła o pomstę do nieba. Ale dobrze, to już może przestanę się czepiać grafiki, przejdźmy do udźwiękowienia, bo tutaj jest bardzo klimatycznie i zasługuje na najwyższe uznanie. Muzyka jak i dubbing, słuchajcie, jest super. Głosy są świetnie wykonane i nie ma się do czego przyczepić. Jest klimat, super klimat. Dialogi są wielowątkowe i możemy się czuć jak prawdziwy inkwizytor, któremu nikt nie podskoczy. Muzyka również wpasowuje się do klimatu i przy eksploracji świetnie nadaje spokojnego tonu albo bardzo mrocznego, jeżeli coś niepokojącego się dzieje. Ogólnie super i jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony. Co do optymalizacji, no tutaj też trzeba brać pod uwagę, że jest to wersja demonstracyjna i to na pewno ulegnie zmianie. Ale tutaj na razie jest dramat. Słuchajcie, na mojej i7 13 generacji 64 GB RAMu, RTX 2080 i NVMe. I gra, co prawda, jest bez wsparcia ray tracingu. Tutaj nie ma żadnego ray tracingu ani nic takiego. I biorąc pod uwagę jakość tej grafiki, maksymalna ilość klatek, jaką osiągałem, to nie wiem, około 25, to było góra. Było straszne klatkowanie. Zakładam, że problemem jest tutaj silnik Unity. Jak przejrzałem ilość zaawansowanych graficznie gier z dużą ilością mechanik, tak jak tutaj chcą twórcy to wszystko ogarnąć i wydanych na tym silniku, to okazuje się, że mamy tylko Subnautikę. Jest jeszcze co prawda Metal Hellsinger, który wygląda pięknie, ale to akurat nie ma zaawansowanych mechanik, więc nie do końca bym ją zaliczał.
Więc no, coś musi być na rzeczy, jeżeli deweloperzy nie decydują się na ten silnik. I jest tutaj bardzo źle, naprawdę. Graficy mogą się troić, dwoić, troić, żeby było pięknie wyglądało, ale ten silnik po prostu nie nadaje się do takich gier. Rozmach czuć, widać, ale no, gdzieś jest tak zwane wąskie gardło i mocno, <laughs> mocno zaciśnięte. Ale słuchajcie, podsumowując tak na szybko, przypominam jeszcze raz po raz kolejny, że jest to wersja demonstracyjna i uważam, że bardzo uczciwie deweloperzy podeszli, udostępniając ją przed premierą, aby każdy mógł sobie spróbować. Ja bardzo zachęcam, przypominam tylko, że gra nie zapisuje stanów, nie zapisuje ustawień, nic, czyli za każdym razem, gdy ją odpalamy, tą wersję demonstracyjną, musimy wszystko przechodzić od nowa, wszystkie ustawienia i zaczynać za każdym razem od początku. Sama wersja demonstracyjna ma tam około 3 godzin, więc mamy dużo czasu na zabawę i na zapoznanie się z grą. Z pozytywnej strony aspekt detektywistyczny, mroczny klimat, mechanika, muzyka, czy cały projekt otoczenia jest super i tutaj mnie złapali i kupili tym i dali odrobinę nadziei, bo jest dobrze, naprawdę jest dobrze, więc to są rzeczy, ta podstawa, ten rdzeń tej rozgrywki jest i bardzo mnie urzekł i czuję, że będzie klimat, jeżeli dopracują to, naprawią, to będzie fajny klimat i gra z bardzo ogromnym potencjałem. Tutaj myślę, że bym to porównywał do The Plague Tale, do serii The Plague Tale, czy to Innocence, czy Requiem. Naprawdę może być cudownie i uważam, że jest coś, na co można zaczekać. Więc ja trzymam popcorn, będę kibicował i będę czekał na rozwój sytuacji. Więc tutaj jest bardzo dużo pozytywnych rzeczy w tej produkcji. Z drugiej jednak strony, nie oszukujmy się, no 4 miesiące to stanowczo zbyt mało na poprawę <laughs> tych błędów. I tak jak z optymalizacją, dynamiką, tak jak już wspomniałem, dynamiką walki lub wyglądem głównego bohatera, może zdążą, to nie ma fizycznie takiej opcji, aby naprawić, przeprojektować wszystkie te pokraki, które tam chodzą, które się pojawiają. To są zdeformowane postacie kompletnie. No nie ma szans, żeby w ciągu tych 4 miesięcy to naprawili i przeprojektowali. Po prostu nie.
Co do wyboru silnika, nie wiem, może mogli spróbować się dogadać z Epiciem albo z Redami, ale zakładam, że chcieli jak najtaniej i wierzcie mi, to się cholernie na nich zemści, więc Unity po prostu jest zbyt słaby i nie uciągnie takiej produkcji. Więc według mnie sukces tej gry i recenzje będą zależały wprost proporcjonalnie od ceny, jaką sobie zażyczą, ponieważ nie ma jeszcze ceny ustalonej, także wszystko wydaje mi się zależy od ceny. Jeżeli będzie to pełna kwota lub coś koło, nie ma szans i będzie wtopa na całej linii. Po prostu ta gra jest niewarta pełnej kwoty obecnych tak zwanych AAA produkcji. Po prostu nie. Jest to gra indie i to bardzo niedopracowana i tak powinna być wyceniona. Jeżeli ją dopracują, przełożą załóżmy premierę, dopracują, ale teraz mamy problem, ponieważ jest to spółka akcyjna, więc oni są uzależnieni od inwestorów. Koniec, kropka, więc ja im życzę z całego serduszka, żeby poszło dobrze, ale znam prawidła, jeżeli chodzi o tempo pracy, ogółem ilość pracy, w które trzeba włożyć, więc staram się być realistą pod tym względem i wiem, że szykuje się troszeczkę na ostrzu noża sytuacja, więc biorąc pod uwagę, że to jest pierwsza ich produkcja, ja osobiście nie mogłem nic na internecie znaleźć odnośnie poprzednich produkcji tego studia, więc i od razu oni już nie wiem na jakiej podstawie weszli na giełdę i czym chcą tam się rozgaszczać, no ale cóż, nie moja decyzja, nie moja, jak to mawiają, nie mój cyrk, nie moje małpy, więc słuchajcie, zalecam ogromny dystans do tej produkcji na chwilę obecną. I aby przypadkiem nikomu do głowy nie przyszło zamówić to przedpremierowo. Kategorycznie odradzam, zalecam wstrzemięźliwość i czekanie i oglądanie tego, co się będzie z tą produkcją działo. Ja trzymam kciuki i wiem, że gra, ponieważ, tak jak mówię, rdzenie rozgrywki jest, wymaga bardzo dużo szlifów, bardzo dużo szlifów, ale coś z tego może wyjść naprawdę pięknego. Więc słuchajcie, ja was zachęcam do ogrania i ocenienia samemu. Więc ja się na razie żegnam z wami. Trzymajcie się, pozdrawiam i cześć.